Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Domczor. W tym odcinku pokażę, jak odzyskać konto na Facebooku, gdy oczywiście jakiś haker się włamał i zmienił nam e-mail. Zapraszam do oglądania, ponieważ instrukcja i wykonanie tego jest naprawdę bardzo proste. Oglądamy. Ok, na wstępie chciałbym zaznaczyć, że proszę nie pomijać żadnego fragmentu filmu, ponieważ na swoim kanale mam wiele filmów, poradników i zawsze ktoś pominie jakiś fragment filmu i później w komentarzu zadaje pytanie takie, jakie ja akurat wytłumaczyłem w filmie, więc proszę nic nie pomijać, bo będziecie zadawać pytania, na które na pewno poruszyłem kwestię w tym filmie. Sposobów odzyskania konta są dwa. Prawdopodobieństwo odzyskania konta nie jest pewne, jeśli się te czynności wykona, ponieważ po prostu, no uważam, Facebookowi i supportowi Facebooka nie zależy na tym, aby jego użytkownicy odzyskiwali konta. Jednak dają takie możliwości odzyskania konta, które teraz pokażę, jak wykonać, natomiast nie obiecuję, że jeśli wykonasz te czynności, to dostaniesz tą odpowiedź. Oprócz tego, że pokażę, jak odzyskać konto, dwa sposoby, to oprócz tego na końcu filmu jeszcze powiem, do czego prawdopodobnie ktoś będzie wykorzystywał wasze konto, więc jest poradnik i trochę informacji na końcu jeszcze dodam. Ok, pierwsza możliwość jest taka, więc wchodzimy, jesteśmy zalogowani na koncie jakiegoś swojego znajomego, który nam pomaga. Wchodzimy na przykład na swój profil. Wyobraźcie sobie, że to jest właśnie wasz profil, który jest skradziony. I będąc na przykład zalogowanym na koncie waszego kolegi, siostry, dziewczyny, chłopaka, nie wiem, wchodzicie tutaj na te trzy kropki, klikacie uzyskaj wsparcie lub zgłoś profil i wybieracie opcję nie mogę uzyskać dostępu do mojego konta, a następnie klikacie dalej, a następnie klikacie na gotowe. Natomiast jest jeszcze taka druga opcja, co zalecam, aby wasi wszyscy znajomi to zrobili. Wasi znajomi oczywiście tutaj wchodzą w trzy kropek, uzyskaj wsparcie lub zgłoś profil i wasi znajomi, wszyscy wasi znajomi wybierają opcję podszywanie się pod inną osobę. I teraz rozsuwa się następne pytanie, kto jest obiektem podszywania? Zaznaczają znajomi i klikają dalej. Powiem tak, być może jeśli 100 albo 200, może 50 albo chociaż 30 waszych znajomych zrobi takie same zgłoszenie, to być może support Steama jakoś w magiczny sposób zwróci na to uwagę. Ok, teraz pokażę następny sposób, jak odzyskać konto, gdy ogólnie jesteście wylogowani, bo macie stracone konto. Natomiast zanim to przejdę, pokażę tylko tutaj tą stronę główną, na której jesteśmy wylogowani. Tutaj jest opcja nie pamiętasz hasła. Na tą opcję w ogóle nie warto, nie ma sensu co wchodzić, bo tam są tylko możliwości dla osób, które zapomniały hasła, ale mają dostęp do maila.
Absolutnie przestudiowałem wszystko, w żadnym przypadku nie ma sensu tutaj klikać, jeśli jakiś haker zmienił Ci e-mail. Ok, i teraz właśnie pokażę ten kolejny sposób na odzyskanie konta. Wiadomo, jesteśmy wylogowani i wchodzimy na stronę, który link jest podany w opisie mojego filmu. Jest, więc klikacie na ten link, jest w opisie filmu podany. Ok, jesteśmy teraz na takiej stronce, gdzie mamy taki malutki formularzyk i jest napisane, jeśli masz problemy z logowaniem lub z hasłem, to jest właściwe miejsce. Za pomocą poniższego formularzu poinformuj nas o występującym problemie. Więc tak, tutaj wpisujecie swój kontaktowy e-mail, tam domczor@coś.pl, dobra, i opis problemu i piszecie, na moje konto się ktoś włamał, proszę o przywrócenie poprzedniego e-maila. Można w sumie dopisać, znam wiele informacji i na temat swojego konta, więc można mnie zweryfikować, ponieważ tam dużo tych rzeczy znam. Jest też opcja załącz zrzut ekranu, ale w przypadku, gdy masz skradzione konto, nie ma sensu do załączania jakiegokolwiek zrzutu ekranu. I klikacie na końcu wyślij. W tym momencie teoretycznie powinniście dostać odpowiedź od supportu Facebooka, a czy ją dostaniecie, to nie wiem. Ponieważ znam osoby, które od 2 lat już próbują odzyskać konto i po prostu tego nie mogą zrobić. Życzę Wam, żeby naprawdę ten support w końcu odpowiedział Wam i naprawdę proszę, no nagłośnijmy ten film, żeby po prostu ten support w końcu zaczął odpisywać. Już pokazałem, gdzie to wszystko zrobić. Liczę na to, że tą odpowiedź od supportu otrzymacie. Facebook daje możliwość formularza i skontaktowania się z supportem, natomiast oprócz tego, że daje tą możliwość, no to po prostu tej formy kontaktu rzeczywistej i realnej no jednak nie ma. Ale oczywiście warto z moim poradnikiem spróbować. I teraz informacja, po co są kradzione konta na Facebooku? Prawdopodobnie oglądacie te swoje konta, gdy one już są skradzione i widzicie, że nic się z nimi nie dzieje. Z takimi kontami, takie konta są najczęściej używane po to, żeby nabijać komuś lajki albo jakieś subskrypcje, jakieś obserwacje, ponieważ często na przykład na Allegro czy na innych jakichś tam serwisach, gdzie się coś sprzedaje, kupuje tam kup 1000 lajków od realnych kont, kup 1000 komentarzy, coś tam, kup 1000 obserwatorów. Prawdopodobnie właśnie wasze konto będzie wykorzystywane, żeby lajkować czyjeś posty, gdy ktoś tam kupi takie lajkowanie. Na zakończenie chciałbym już dodać tylko króciutko, że zapraszam do reszty mojego kanału, na stronę główną mojego kanału, aby obejrzeć więcej innych ciekawych filmików, różnych poradników odnośnie komputera, odnośnie różnych stron internetowych, recenzje, troszeczkę gierek. Ja jestem Domczor i się z wami żegnam.